Witam Was 2 maja 2022 roku. Jestem w miejscowości Nowe, nad takim jeziorkiem. Opędzluję tą plażę i zobaczymy, co tu wyjdzie. Przeszedłem pół plaży i efektem jest złoty 20, jakiś zgniły gwóźdź. Dokładam 31 groszy w sówkę, ale mam tu jakiś sygnał. Nie ma rawy, bo to kawał folii od papierosów. Chodzę z wykrywaczem po plaży, ale patrzę, ławeczka, a przy ławeczce coś tam jest uwiązane i wrzucone do wody. Chodźmy, sprawdźmy wspólnie, co to jest, o co tu chodzi. Bo mnie to niepokoi, to zjawisko. Patrzcie, to jest taka linka. A, jest termometr pewnie, co? Nie, to nie jest termometr. Jest ciężarek, ale tu chyba był termometr. Ale się zmył. Jakieś takie śmieciuchy, kapsle, druty i 1 grosz. Sygnał ładny, tylko szkoda, że będzie to zrywka. Już ją widać spod piachu. Od plaży dostaję jeszcze 55 groszy i takiego gwozda zardzewiałego. Widzicie? Tu jest moneta, nawet ją widać. 10 groszy. Okolica huśtawek oddaje dwie takie nakrętki i 11 groszy. I gdzie ja teraz jestem? Jestem w Łasinie, słuchajcie. Opędzluję tutaj te boisko, plażę. Nie liczę na żadne tam wyniki, ale tak dla frajdy. To niewielkie boisko oddaje 7 groszy i jakieś farfocle. Pada grosik, zrywka.
Ale jest tutaj ładny sygnał. Nie aż tak ładny, bo zaledwie 5 groszy. Na 6 zrywek żadnej monety. Wow, ale progres, zobaczcie, na 5 zrywek 20 groszy wpada. A pod takim pajączkiem wyciągam 5 groszy, a do tego 3 zrywki. No nieciekawa ta plaża, nieciekawa. Kawał złomu. Takie rzeczy, 1 grosz. No proszę, w towarzystwie z dwóch zrywek wpadają 2 grosze. Ach, ten nasz łasin, słuchajcie, same groszowe sprawy, 11 groszy i kolejna dostawa zrywek. Jeszcze jedna zrywka starego typu. I kolejny zrywkowy sygnał. Czyżby? Tutaj nie ma, no nie ma tutaj nic innego poza zrywkami chyba. Patrzę na te zrywki i te groszaki i patrzę na wodę. A może by tak porzucać magnesem? Widzicie, idę sobie po magnes i patrzę, a to jedzie policja. Będzie chciał gadać czy nie? Jak myślicie?
Dobry.
Dzień dobry.
Co, połowił pan coś?
Dopiero zaczynam, bo ja chodziłem z wykrywaczem po plaży, ale taka nędza, że po prostu same zrywki, nie?
Widziałem pana kanał.
Myślałem, że ktoś zadzwonił na mnie, że kurczę, biegam i wyciągam zabytki <laughs> z plaży. Nie no, wracam na razie z wykrywacza, ale bida, kurczę. Nawet chyba złotówki nie utargałem, nie? Masakra. Tak, tak, no właśnie się dziwię, kurczę, że to tak umarło to wszystko. Aha, już nie przyjeżdżają ci na skuterach.
Nie, strefa ciszy jest w tym roku.
A, i dlatego, to wszystko jasne. A, bo to nawet mój znajomy właśnie przyjeżdżał z Grudziądza też na tych skuterach szaleć. No dzięki, miłego dnia. Także porozmawiałem sobie z panami policjantami. No i takie info dla tych wszystkich hejterów i trzęsidób, które się boją żyć i nie dadzą innym żyć. No ku waszemu zdziwieniu i niezadowoleniu panowie policjanci nie chcieli mnie aresztować za nielegalne poszukiwanie zabytków. Jak więc widzicie, można. I odpowiadam na pytanie, czy to jest legalne. Tak, jest to legalne, gdyż ja nie poszukuję tu zabytków, drodzy hejterzy. A tymczasem porzucamy sobie WKZ-em. Czyli kim? Czyli wojewódzkim konserwatorem zabytków, tudzież wściekłym Kazika zastępcą. Czułem macanko w okolicach pomostu. Co nam tu wędruje? Kapsle, kapsle i jakiś nit. Wiaterek przyjemnie owiewa moją facjatę, a ja wyciągam Drocisława w towarzystwie kapsli. Teraz poczułem nieznaczny ciężar i już widzę, że ciągam jakieś kombo. Ale co to jest? Patrzcie.
Resztki nożyka, scyzoryka jakiegoś wędkarskiego. A nawet dwóch. Tak mi się wydaje, chyba że to jest jeden tak rozczłonkowany. Do tego prąd zbrojeniowy i ruszt z grilla. Wszak mamy sezon. O, ten magnes to był dobry pomysł. Słuchajcie, już ściągam kolejne kąski. Co tym razem? Coś, co wygląda jak pogrzebacz. Jakieś rurki, nie rurki, pręty. Ach, te drobiazgi tutaj. Wymemułany taki drut. Jakieś takie drobiażdżki, zobaczcie, z tego nożyka chyba, co tam znalazłem. Opa, i zobaczcie. Jeden grosik, śruby i taki prętas. A więc widzicie, od kiedy zrobili tu strefę ciszy, to jest faktycznie cisza, ale też nikogo już nie ma. To były takie pomosty, słuchajcie. Cumowali sobie ludkowie i już nie cumują. Zostały po nich tylko kłódki. Pewnie zaraz jeszcze jakiegoś łańcucha tu wyciągnę. Jakieś takie denko od czegoś i opaska odblaskowa. No i tak się w Polsce zabija biznes, widzicie. Była wypożyczalnia sprzętu, nie ma wypożyczalni, ale jest jajko. Patrzcie, nie będę go dotykał. Leży jajko, nie wiem, kaczy czy jakieś. Taka ciekawostka. No to sobie wykrakałem. Dawaj łańcucha. <laughs> Patrzcie, kawał łańcucha z kłódką. Strasznie zamulone to. Już tym razem. Myślałem, że to będzie blacha wędkarska, ale niestety nie jest. Pada dosyć duży haczyk. WKZ podziałał jakieś pół godziny. Zobaczcie, we wiadrze jest nieco złomu. A ja lecę dalej. Była plaża, był magnes. Czas na plac zabaw. Patrzcie, taki sobie po drodze. Rozkminiłem niewielki placyk. Zobaczymy, czy wpadnie tutaj cokolwiek. Przeszedłem 25% placu i mam 12 groszy i trochę śmieciuchów. Podjarałem się, słuchajcie, urobkiem 2,30 i przydzwoniłem łbem w tą belkę. 61 groszy, metalowa kulka i kredka. Kawałek drutu i jest upragnione złoto, zobaczcie, z placu zabaw. <laughs> Słyszycie, że to żelastwo, tak żebyście nie gadali, że jakieś złoto. Ale wam powiem, że można się nabrać. 31 groszy, śmieciuchy i paradoksalnie lepiej niż na plaży. Zobaczcie, jest też fura czerwona. Dorzucam 2,21, także już 5 zł z samego placu wpada. No jest taki pierdzionek dziecięcy z żelastwa. Plac zabaw okazał się stosunkowo czysty, a więc z tym większą przyjemnością wręczę mu certyfikat bezpieczeństwa.
Jadę sobie dalej, patrzę, jest jeszcze jeden plac, nieco większy. To co, robimy go. Trochę śmieci, trochę groszaków, ale czegoś takiego to się nie spodziewałem na placu zabaw. Patrzcie, łosoś, kawałki w sosie pomidorowym na placu zabaw. 2 złote z groszami, kapsle i kolejna butele, 42 grosze. Takie pazłotka. Jest też kolejny sygnał. Jest to grosik. I oczywiście co, lodzika się opędzlowało. No i trudno wrzucić do śmietnika, prawda? Tym bardziej, że śmietnik jest parę metrów stąd. I jeszcze jeden przykład. Tego raczej małe dzieci nie wrzucają. To są rodzice tych dzieci, które tu się bawią. Resztka noża do tapet, złotóweczka, funkelnówka, końcówka e-papierosa. I zobaczcie, kolejne opakowanie. I jeszcze jeden kubeczek. Fajnie. A co tu się dzieje? Jeszcze jedno opakowanie. Sami widzicie. Po prostu brak słów. To jest plac zabaw. Tu się przychodzą bawić dzieci. Jak zwykle nikomu to nie przeszkadza. Tylko głupi Dario sprząta. No ten plac mnie zadziwia, wciąż oddaje. Złoty 32 i mam sygnały. Niestety zrywka. Ostatnia porcja zrywek, 52 grosze, szkiełko. I niniejszym kolejny plac w Łasinie otrzymuje certyfikat bezpieczeństwa. Także na dzisiaj wystarczy. A Was zapraszam jak zawsze na kolejne odcinki. Cześć!